Hej, witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmie i dziś przychodzę do Was z tagiem, który nazywa się piętnaście dziwnych pytań. Jest to tag, który ma właśnie pokazać jakieś moje wszelkie dziwne, dziwne strony. Zapraszam bardzo serdecznie. Pierwsze pytanie. Czy masz jakieś przezwisko, którego używa tw- tylko Twoja rodzina? Nie wiem, czy można nazwać to przezwiskiem, ale często się tak zdarza, że komuś da- nadaje się drugie imię i po prostu zwraca się tak do tej osoby. Ja, jak wiecie, mam na imię Karolina, a wszyscy na mnie w rodzinie wołają Kasia. I tym właśnie spo-, i wołają tak na mnie od dziecka, tym właśnie sposobem tak wzięłam sobie po prostu na trzecie imię Katarzyna. Czy masz jakieś dziwne nawyki? Czy mam jakieś dziwne nawyki? W ogóle nie py-, nie czytałam wcześniej tych pytań, także trochę będę się chyba zastanawiała. Czy mam jakieś dziwne nawyki? Chyba nie, chyba nie wiem, nie wiem, czy to jest dziwny nawyk, ale widzę, że wiele osób właściwie to robi, że po prostu kiedy siedzę, najczęściej jest to latem, bo kiedy siedzę po prostu bez skarpetek, na przykład tak jak teraz po turecku, to nie wiem, po prostu automatycznie bawię się palcami u stopy. No ale to widzę, że bardzo, naprawdę bardzo wiele osób to robi. Nie wiem, czy jest to dziwny nawyk. Czy masz jakieś dziwne fobie? Wyobraż-, wydaje mi się, że każdy ma y, jakąś fobię. Chyba nie jest tak, że ktoś czegoś się nie boi kompletnie, bo są osoby, które po prostu panicznie boją się y, pająków i mają po prostu mega fobię, y, ptaków, y, nie wiem, owadów typu pszczoły, osy i tak, trzmiele i tak dalej, myszy, szczury, y, nie wiem, wysokość, y, małe pomieszczenia. Moją taką naj, naj, największą to jest oczywiście myszy i szczury. To jest dla mnie po prostu nie do przeżycia. Yy, nie wiem, jakieś pająki, robaczki to tak o, w ogóle nic, zero, nawet zero wzruszenia. Ale po prostu myszy, szczury to jest masakra. Yy, mam jeszcze tak, że ogólnie trochę się duszę w takich zamkniętych pomieszczeniach, od razu po prostu mam wrażenie, że zwariuję. Yy, I trochę też wysokość, ale nie jakoś tak bardzo, po prostu zazwyczaj aż mi dech zawiera, zabiera w piersiach, jak stoję gdzieś na wysokości, ale największa fobia to jest oczywiście właśnie wszelkie gryzonie. W ogóle no niestety nie lubię jakichś e, szynszyli, królików, e, myszoskoczków, po prostu uuu, nie, po prostu bym tego nie przeżyła. No nic, po prostu wszelkich takich gryzoni mówię nie i nigdy, i nigdy, i nigdy. E, dalej. E, czy masz, jaką piosenkę uwielbiasz i śpiewasz potajemnie, gdy jesteś sama? No to na pewno u mnie to nie jest tak. Ja ogólnie śpiewam praktycznie cały czas, nie tylko jak jestem sama, e, nawet jak jestem z kimś, no, no nie wiem, potrafię Nie wiem, no nie wstydzę się jakoś śpiewać. Śpiewam po prostu takie piosenki, które wpadają mi w ucho, czyli nie wiem, jakaś czasami piosenka z reklamy, czasami coś na YouTubie oglądam, coś mi wpadnie w ucho i potem to śpiewam. Yy, na pewno nie mam nic, co bym robiła, że śpiewałabym coś potajemnie, to na pewno nie. Yy, kolejne pytanie. Co cię, co cię najbardziej irytuje? Co mnie najbardziej irytuje? Yy, bardzo wiele rzeczy. Wydaje mi się, że to mógłby być temat rzeka. Mm, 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 mm. Irytują mnie no naprawdę, naprawdę bardzo dużo rzeczy w różnych dziedzinach. E, nie wiem, irytuje mnie nasze polskie prawo. E, tutaj chodzi też o stronę polityczną. Irytuje mnie też, nie wiem, to, że e, dużo ciężko pracujemy, bardzo mało zarabiamy. E, co mnie jeszcze irytuje? Irytują mnie czasami e, różne narodowości. No naprawdę, to jest tak obszerne, słuchajcie, pytanie, że trudno jest na nie po prostu odpowiedzieć, także, także yy, irytuje mnie po prostu bardzo dużo rzeczy. Jakieś nerwowe nawyki. No i tutaj mam trochę tych nawyków, bo u mnie, nie wiem, jak się denerwuję, to zawsze w taki sposób y, składam swoje palce, po prostu nakładam i to jest po prostu masakra. Cały czas jak mam nerwa, to cały czas to robię, tak będę cały czas siedziała i po prostu zginam sobie tak te palce moje, o jakieś takie wygięcia w ogóle dziwne. Yy, mówiłam Wam już o tym też, że zaginam uszy i to jest po prostu, robię to bezwiednie, ale też czasami właśnie na tle nerwowym, czy zaginam nos, ale najbardziej kiedy się denerwuję, to jest u mnie po prostu takie zaginanie palców. Nie wiem, skąd mi się w ogóle to bierze, ale przebieram palcami, przebieram palcami u stóp i właśnie takie robię, takie zaginania. Dziwne. Po której stronie łóżka śpisz? Zazwyczaj śpię, jeżeli łóżko jest przesunięte do ściany, to ja śpię zawsze przy ścianie. Ogólnie śpię zawsze na bokach, nigdy nie śpię na wznak, na brzuchu, zawsze śpię na bokach, to jest moja ulubiona pozycja i zawsze jestem w ogóle odkryta i rozkopana. Ale zazwyczaj chyba po prawej stronie. Nie wiem, zawsze jakoś wybieram tą stronę, która jest dalej od drzwi, bo też boję się ciemności. Jaki był Twój pierwszy pluszak i jak się nazywał? No i ja muszę Wam powiedzieć, że ja nie jestem pluszową dziewczyną, tulanką ogólnie. Nie lubiłam nigdy pluszaków, uważałam, że to za-, są zawsze niepraktyczne prezenty i zawsze prosiłam, nie wiem, jeżeli kogokolwiek mogłam, żeby po prostu nie kupował mi nigdy pluszaków. Mam ogólnie w swoim życiu całym dwa pluszaki, e, które w ogóle są gdzieś schowane. E, nigdy ich nie wyrzucę, bo coś dla mnie znaczą, ale, ale nigdy nie lubiłam naprawdę pluszaków. Ja w ogóle w swoim dzieciństwie nie miałam w ogóle pluszaków, z czego się akurat cieszę, bo no nie wiem, nigdy nie byłam y, typem dziewczyny, która uwielbia się przytulać, ble, ble, ble i takie, i takie nudy.
E, jaki napój zazwyczaj zamawiasz w Starbucks? Nie wiem, dlaczego akurat Starbucks. U mnie nie ma Starbucksu, dlatego ja nic nie zamawiam w Starbucksie. E, nie wiem, w Anglii jak chodziłam do Starbucksa, to ja po prostu zazwyczaj w kawiarniach albo zamawiam czekoladę białą lub ciemną, albo po prostu jakieś takie latte, takie bardzo słabe kawki. Ja nie piję zazwyczaj w ogóle kawy, jeżeli już to taką naprawdę, słuchajcie, taką latę, że jest bardzo dużo mleka po prostu tylko, nie? Dalej. Jaką urodową zasadę wyznajesz, a się do niej nie stosujesz? <laughs> Chyba będzie systematyczność. Uważam, że ogólnie bycie systematycznym we wszystkim, nie tylko w, mówię tutaj na przykład o systematycznym, nie wiem, e, oczyszczaniu głębokim twarzy, czy, czy cokolwiek, bycie w ogóle systematycznym, nie wiem, w diecie, w ćwiczeniach, w czymkolwiek daje naprawdę super efekty i ja bardzo wyznaję tą zasadę. Nie zawsze się do niej stosuję, staram się, staram się, ale niestety nie zawsze to wychodzi. Dalej. E, masz jakieś dziwne zdolności fizyczne? Chyba nie, słuchajcie. Nie wiem, czy tu chodzi co o przyciąganie y, łyżeczek. To nie przyciągam. Nie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie, nie mam pojęcia. Bardzo, tylko może powiem Wam, że właśnie u stóp y, mam bardzo giętkie palce i potrafię je wyginać, y, podnosić co drugi do góry, a co drugi na dół. Mam po prostu bardzo giętkie stopy. Ale nie wiem, czy to jest jakaś, nie wiem, nadprzyrodzona fizyczność. Jakie niezdrowe jedzenie uwielbiasz i mimo wszystko je jesz? Mówiłam Wam też już ogólnie, ja lubię głównie niezdrowe jedzenie. E, numer jeden to są oczywiście makarony typu carbonary i wszelkie takie jasne sery. Nie przypadam za pomidorowymi serami, na przykład nie lubię w ogóle spaghetti bolognese, a ogólnie pasty i makarony uwielbiam. No i bardzo lubię McDonalda, wiecie, naprawdę y, lubię w McDonaldzie po prostu jakieś y, y, terapy i tak dalej. Ale to nie chodzi o to, że mimo wszystko je jem, bo ich, no po prostu ich nie jem, tylko że jeżeli mam się czasami sobie po prostu mogę sobie na coś pozwolić i zjeść to lub to, no to sobie po prostu zjem, ale nie, że mimo wszystko to jem. Tylko to jest moją słabością, największą pasty. Czy masz y, jakieś swoje ulubione powiedzenie, wyrażenie, które wciąż powtarzasz? Które wciąż powtarzam? Chyba nie. <laughs> Może słowo nie. Nie, raczej, raczej słuchajcie, nie mam takiego powiedzenia, wiem, o co chodzi, bo znam kilka osób, które właśnie mają takie, takie powiedzonka, ale ja takiego słowa nie mam. I ostatnie pytanie, w czym śpisz? E, oczywiście w piżamie, e, śpię Zazwyczaj jest to po prostu, musi być to koszulka. Zazwyczaj lubię, żeby to była taka dłuższa koszulka, prawie do kolan i koniecznie, koniecznie na długi rękaw. Przez to, że się rozkopuje, strasznie marzną mi tutaj ręce i ja zawsze muszę mieć piżamę na długi rękaw, i, a tutaj śpię bez spodni, tylko po prostu w samych gaciach i po prostu y, wszelka koszulka na długi rękaw. Lepiej jak jest tutaj dłuższa, żeby mi się nie podwijała, bo ta koszulka i tak się podwija i potem prawie cycki są na wierzchu, dlatego wolę, żeby była ona dłuższa. I to tyle, słuchajcie, to już było wszystkie piętnaście dziwnych pytań. E, dziękuję serdecznie, że mogłam na nie odpowiedzieć, a Wy chciałyście to usłyszeć. E, zapraszam oczywiście, żebyście odpowiadały mi o jakichś swoich w ogóle dziwnych nawykach i może macie ochotę odpowiedzieć na te pytania. E, czy kogoś taguję? Taguję po prostu każdego, kto ma ochotę na to, na te pytania odpowiedzieć. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się! Pa, pa!